Cześć! Dzisiaj będzie trzeci odcinek książki Rafała Różewicza Land, wydawnictwo J. Gdy Helga siedziała tak przy oknie w kuchni, a Karl wygrzebywał się z łóżka, Sophie po raz kolejny spojrzała na portret Führera, który wisiał nad drzwiami ich jedynego pokoju. Od kilku dni biła się z myślami, czy nie będzie lepiej, jeśli go zdejmie. Wiele ryzykowała swoim niezdecydowaniem. Wódz już nie żył, wojna była skończona, a ruskie mogli przecież w każdej chwili tutaj przyjść i wykorzystać każdą okazję, żeby wepchnąć Sophie swojego siura. Co to to nie. Sophie nie chciała, żeby Führer, ten prawdziwy apostoł czystości, ożeniony z Niemcami, widział to ze ściany. W ogóle nie miała zamiaru oddać się żadnemu bolszewikowi. Jej sąsiadki zaczęły się już organizować, tworzyć coś w rodzaju sąsiedzkiej Ligi Obrony, na czele której stała Marta Rieger z klatki obok. Sophie rzecz jasna również była członkinią ligi i w razie gdyby ruskie pojawili się w pobliżu z siurami falującymi na wietrze, miała szybko biec do piwnicy Marty Rieger, jednej wielkiej wspólnej piwnicy, którą niedawno zaimprowizowano z kilku mniejszych. Karl z Helgą mieli zaś siedzieć cicho w toalecie na półpiętrze i nie otwierać drzwi pod żadnym pozorem. Sophie chciała oszczędzić dzieciom widoku Sowietów, wyciągających swoje klejnoty, swoje skarby, jak uliczni handlarze rozwijający przed klientami dywany ze świecidełkami. Wierzyła, że tam, na ich półpiętrze, Iwany im nic nie zrobią, bo przecież oni podobno nie znają toalet. Podjęła decyzję. Helga, Karl, umyjcie ręce, szybko! Sophie dbała o czystość swoich dzieci. Od zawsze wpajała im, że dbanie o higienę odróżnia ich od tych, którzy nie zasługują na to, aby nazywać ich ludźmi. Dlatego zawsze sprawdzała ręce Heldze i Karlowi, a jeśli coś było nie tak, ponownie wysłała ich pod kran. Helga niejednokrotnie płakała, kiedy matka siłą wpychała jej ręce pod wrzącą wodę. To była kara za niedochowanie czystości Führerowi, który surowo patrzył na nich ze ściany. Helga tym razem potulnie zeskoczyła z krzesła i podbiegła do kranu. Potem ręce umył Karl, który właśnie przyszedł do kuchni. Sophie uśmiechnęła się. Może ta wojna nie poszła jednak na marne, skoro jej dzieci nauczyły się dyscypliny? Już zawsze będą czyste, już zawsze będą się odróżniały od Słowian. Poczuła ulgę, bo woda, choć zimna, na szczęście wciąż była. Tylko uliczne latarnie nie świeciły z powodu wyłączenia elektrowni. A teraz stańcie, proszę tutaj, powiedziała, stańcie proszę ze mną w szeregu, żeby po raz ostatni pozdrowić waszego wodza Adolfa Hitlera, któremu przysięgamy, że do końca naszych dni będziemy wierni ideałom narodowego socjalizmu. Sieg Heil!
Sieg Heil! Wszyscy zgodnie podnieśli wyprostowane prawe ramię. Następnie Sophie kazała Karlowi zdjąć portret. Łzy pociekły jej po policzku. Sama bała się popełnić tę zbrodnię. Karl jednak był jeszcze młody, swoimi czynami w przyszłości na pewno odkupi winy. Karl! Już zdjąłem, odparł chłopak cicho. Ręce mu się trzęsły, był przerażony tym, co właśnie zrobił. Wymazał wodza z pamięci rodziny. Po portrecie pozostał na ścianie tylko ciemniejszy prostokąt. Słyszałeś? Ale co? Mam zawiesić z powrotem? Pociąg. Słyszałam gwizd lokomotywy. Sophie szybko podeszła do okna w kuchni. Mamo, przecież wiadukt został wysadzony. Co? Kiedy? Chodzą pogłoski. Nie tędy nie przejeżdża, nic tędy nie przejeżdża. Przecież wyraźnie słyszałam. Mamo, został wysadzony. Skąd wiesz? Nasi wysadzili w Liden. Tak powiedział pan Martin. Sophie jakby nie rozumiała. Karl ukradkiem spojrzał na swoje ręce. Były czyste, delikatne i suche, a kuchnia wprost lśniła. Neumannowie zawinęli portret Führera w najczystsze koszule, jakie mieli, i schowali go na samym dnie szafy. Jeszcze tego samego dnia wieczorem Karl wymsknął się z mieszkania i pobiegł do lasu, u podnóża którego mieszkali Neumannowie. Potknął się, przełażąc przez tory kolejowe. Łopata, którą trzymał w dłoni, upadła z brzdękiem na szyny. Karl wzdrygnął się, ponieważ matka tłumaczyła mu, żeby uważał i nie robił hałasu. Wystarczyło, że robi go już pociąg. Plan był następujący. Szybko wykopać dół pod jakimś drzewem, ale pod takim, które Karl zapamięta, i zakopać wszystko to, co matka pospiesznie włożyła mu do plecaka. Jego mundur członka Hitlerjugend, kurtkę polową, listy od ojca Wolfganga i dwa egzemplarze Mein Kampf. Klęknął i przyłożył prawe ucho do szyny. Cisza. Nic nie jechało, nic się nie zbliżało, mógł odetchnąć. Wstał i przeszedł kilkanaście kroków. 18, o ile dobrze wyliczył w tych chaszczach. Po czym wyciągnął to wszystko, co matka mu zapakowała. W cieniu trzeciej brzozy po lewej, jeśli patrzeć na wprost od torów, czyli tej, którą Karl wypatrzył zaraz po podniesieniu łopaty. Spoglądając na leżące na ziemi ubrania, listy i książki, wierzył, że spoczywający na dnie szafy wódz Adolf nie będzie się gniewał, jeśli tego dnia po raz kolejny Karl schowa go przed światem. Jak tłumaczyła matka, dla naszego dobra.
I w co wierzył Karl, również dla dobra Führera i Rzeszy. Bo może mundur i książki przetrwają jednak te 1000 lat, co prawda w ziemi, w ukryciu, ale jednak. O ile Karl je dobrze zakopie. Czuł, że od niego zależy przetrwanie idei narodowego socjalizmu i od sprawnych ruchów łopatą. Przeraził się trochę tej odpowiedzialności za świat. Lecz z drugiej strony poczuł dumę. Nie, on nie ucieknie przed żadnym nadjeżdżającym pociągiem. Wykona zadanie, nie zawiedzie wodza ani matki, ani Helgi. Myśląc o tym wszystkim, sięgnął ostatni raz po jeden z dwóch egzemplarzy Mein Kampf. Wydanie z 1939 roku, z gotycką czcionką i zdjęciem Führera na drugiej stronie wraz z podpisem. Otrzymał w momencie wstąpienia do Jungvolku. Był wtedy pimfem. A teraz miał wrażenie, że nagle stał się nikim, chłopcem zmuszonym do ukrywania swojej przynależności. Bo takich jak on to podobno Ruscy już wyłapali na mieście. A Karl nie chciał trafić na Syberię, chciał tylko móc wrócić do domu. Chwycił łopatę i wziął się ostro do roboty. Kopał bez wytchnienia. Chciał zdążyć przed zapadnięciem nocy. Kiedy skończył, do wspólnego dołu wrzucił listy od ojca, których i tak nie zamierzał czytać, książki i mundur. Zasypał je pospiesznie ziemią i mchem, po czym ugniótł mieszankę buciorami. Zapamiętał miejsce, tę krzywo rosnącą brzozę za torami i pobiegł do domu z poczuciem, że zostawia za sobą kawał swojego nastoletniego życia. To tyle na dziś. Miejcie dobry dzień. Trzymajcie się. Cześć.